Stworzyłem nową kryptę, krypty czterysta osiemdziesiąt cztery. Ta krypta będzie nam służyć po to, żeby ją przetestować. Czy da się przegrać w ogóle w tą grę? Bo mam wrażenie, że w tej grze się nie da przegrać. Żeby przegrać w tej grze, to po prostu zbudujemy... To będzie chyba najłatwiejsze, żeby przegrać w tę grę. Dobra, bierzemy hopa. Go umieszczamy tutaj do roboty. Yy, chyba też mam umieścić ją tutaj do roboty. No i co będziemy robić? Dobra, nie, nie interesują mnie. Właśnie, będziemy ciągle aktywować. Nie wiem, o co chodziło. O, mamy pięciu dodatkowych. <clears throat> Dobra, świetnie. To bierzemy ich. Niech pracują. No i standardowo, żeby ich wszystkich uśmiercić, to musimy po prostu robić coś takiego. Nie będziemy otwierać tych skrzynek, bo to bez sensu. Po prostu spróbujemy ich uśmiercić. No, aż za dobrze mi to idzie. Dobry jestem. Bez dwóch zdań jestem dobry w tym. Dobra, w końcu się udało. Jest pożar. No bo to dam tutaj. Albo tu. Dobra, udało mi się ugasić pożar. Nie stracili w ogóle życia, co jest ciekawe.
Dobra, wiem co zrobię, bo to jest chyba bez sensu, bo oni w ogóle nie tracą życia na tym levelu. To wyślę ich od razu na eksplorację i niech tam zginą. No, trochę to zajmie chyba czasu, żeby oni zginęli. Nie wiem, ile mogę wysłać, czy mogę wszystkich wysłać, czy, czy, czy jednego. Ciekawe, bo można wszystkich wysłać na eksplorację. Ale się zatrzymał jeden. Dwóch się zatrzymało. Zastanawiają się. Nie. W kolejce czekają. <clears throat> Ciekawe, ciekawe. Czyli tak, oni sobie poszli. Aha, jeszcze tutaj jakieś osoby dochodzą. To ich po prostu będziemy wysyłać na eksplorację. Niech umierają. Niech ja nie będę miał w ogóle punktów i kasy, żeby ich odblokować. Dobra, ona sobie wejdzie i wyjdzie. Eksplorację. I tutaj może być krypta w ogóle pusta, co jest bardzo ciekawe, bo nigdy tego nie próbowałem wcześniej w grze. Zobaczymy, co sobie tam udało nam się wygrać. Pewnie kapsle. Trochę wody. Jest jakaś postać dodatkowa. Nie mogę ją przyjąć, bo nie ma kwater. Także upgrade'ujemy kwatery, to nawet lepiej. I też wyślemy ją na eksplorację. Takie proste zadania tutaj są. Jak y, zwiększyć im poziom. Chociaż mogę mieć coś dać, no ale trudno. No i tak, oni sobie pójdą, a my zobaczymy w następnym odcinku, co się stanie, jak wszyscy umrą. I nie będę miał kapsli, żeby ich uratować. Czy to będzie jakiś game over, czy cokolwiek, bo tutaj po prostu można ich wysłać wszystkich i zostawić kryptę pustą. Rajderzy przyjdą, rozwalą ją całą i wrócą z powrotem i wyjdą z niej. Także tu się nic nie stanie za bardzo. No, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.